dziesięć lat edukacji inwestowania w nieruchomości.
I jednocześnie dwudziesta czwarta edycja Zjazdu Absolwentów Edukacji. W ramach edukacji prowadzimy szkolenie z podnajmu, z zarządzania nieruchomościami, z remontów, z erlowania i wiele innych na pewno przed nami.
Poza edukacją również działamy wspólnie z inwestorami na rynku nieruchomości. Mamy spółkę inwestycyjną, z którą wspólnie em, kupujemy, flipujemy, budujemy nieruchomości. Em, także w naszej edukacji inwestowania można znaleźć naprawdę bardzo wiele atrakcyjnych aktywności dla pasywnych inwestorów i dla aktywnych.
Przyjeżdżam tutaj po to, żeby zadać konkretne pytania konkretnym ludziom i spędzić z nimi czas przy kawie.
Udało nam się spotkać na kolejnym zjeździe absolwentów po półtora rocznej przerwie spowodowanej epidemią. Bardzo się cieszę, że tutaj mogłem być. Nie wyobrażam sobie wręcz, żeby nie przyjeżdżać na kolejne zjazdy. Są tak pomocne dla inwestorów.
Ktoś kiedyś mi powiedział, idź do Piotra Hryniewicza i tam zobaczysz, jak wygląda prawdziwy świat inwestowania w nieruchomości na wynajem. To i uznasz, że to wszystko, co robiłeś do tej pory, to było jakieś, powiedzmy, tylko taki wstęp.